Badania kliniczno-kontrolne z randomizacją są złotym standardem w badaniach klinicznych, ale często nie mają zastosowania do badań długoterminowych, czyli takich, które miałyby oceniać związek pomiędzy jakimś składnikiem z diety a wystąpieniem na przykład nowotworu. Badania kliniczne wymagają kontrolowanego środowiska. To jest trudne w przypadku diety. Też musimy wziąć pod uwagę fakt, że nowotwory mają wiele przyczyn. To, co jest najbardziej istotne, to to, że nowotwory często rozwijają się latami. Co znaczy, że badania oceniające wpływ składników z diety na występowanie nowotworów musiałyby trwać dekady, żeby wyniki były wiarygodne. I przez te wszystkie lata trzeba by było utrzymać kontrolowane środowisko w badaniach klinicznych. Także z jednej strony myślę, że łatwo jest sobie wyobrazić, że to jest dość trudna sytuacja dla uczestnika badania, który jest monitorowany przez lata. Druga rzecz to jest po prostu ogromny koszt prowadzenia takich badań, planowanie logistyczne, tego oczywiście też analiza danych, tak? I to wyobraź sobie, że trwałoby przez lata. A tymczasem badania epidemiologiczne mogą analizować dietę i zwyczaje uczestników przez wiele lat. Zawierają od kilkuset do nawet kilkuset tysięcy uczestników. Także takie badania pozwalają na śledzenie dużych grup ludzi, zróżnicowanej populacji też, przez wiele lat. A im jest większa też grupa osób badanych, tym większa statystyczna moc jest takich wyników.